Polska Mówi, Andrzej Dybowski, witam serdecznie. Dziś ze mną w Polska Mówi gość, pan Leszek Boguszewski, instruktor, szef amatorskiego klubu filmowego Sawa. Witam.
Dzień dobry.
Panie Leszku, w poprzedniej rozmowie, odcinku nawiązywaliśmy do powstania historii klubu, który już od 50 lat istnieje. A chciałbym coś się dowiedzieć o tym okresie, który jest, powiedzmy, nie wiem, zaczął się w latach 90.
No właśnie, klub miał dwa takie okresy. Pierwszy do 92 roku i drugi, kiedy to zaczęły się tak zwane warsztaty filmowe. W tych warsztatach filmowych uczestniczyło już w tej chwili od 1500 do 2000 osób na przestrzeni tych 20 paru lat. Przeważnie byli to ludzie młodzi, chociaż warsztaty nie były zamknięte wiekowo dla żadnych ludzi.
No właśnie, do kogo były dedykowane te warsztaty? Cel tych warsztatów?
Warsztaty były dedykowane dla ludzi, którzy chcieli zdobyć podstawy filmowania. Wiadomo, że studia filmowe to tylko część osób dociera na taki etap, natomiast żeby dowiedzieć się, czy chce być filmowcem, to trzeba się tym zainteresować najczęściej, najlepiej w młodym wieku, chociaż przykłady były takie, że i po 50 ludzie zaczynali, myśląc również o zawodowym filmowaniu, ale głównie byli to ludzie młodzi, czyli licealiści lub studenci, którzy często, chociaż nie zawsze, myśleli o swojej ewentualnie przyszłej karierze zawodowej w tej dziedzinie.
Lata 90. to już taki większy dostęp do sprzętu audio-wideo. W Baltonie, pamiętam, można było zakupić kamerę. Już się pojawiał ten sprzęt na rynku. Czy osoby, które przychodziły do pana, były właśnie, dysponowały własnym sprzętem? Czy to państwo żeście ten sprzęt?
W tamtych latach sprzęt był rzeczywiście własnością klubu, a dokładnie Domu Kultury, przy którym klub był, ponieważ sprzęt był relatywnie dość drogi i w ogóle trudno dostępny. Nie wiem, czy zdaje sobie pan sprawę, że w latach 90. na kamerę Blaupunkt Super VHS trzeba było się zapisać i czekać w kolejce, niezależnie od tego, czy się było znanym klubem filmowym, czy nieznanym klubem filmowym, czy prywatną osobą. Czekało się parę miesięcy lub parę tygodni przynajmniej na to, żeby zakupić kamerę Super VHS. VHS-y może były bardziej dostępne.
Ludzie, którzy przychodzili, przeważnie nie mieli własnego sprzętu w tamtych czasach, nie mówiąc o jakimś prostym magnetowidzie, z którym mogli sobie wyświetlać nagrane rzeczy w domu, ale takiego sprzętu do produkcji nawet amatorskiego klubu, amatorskiego filmu w tym czasie przeważnie w domu nie mieli.
Czy wtedy, w tamtych czasach można też było zajmować się montażem prywatnie? Czy wtedy to też, czy były programy na komputery do montażu filmu?
Ledwo były co komputery, nie mówiąc o programach. Rzeczywiście gdzieś około 95 roku pojawił się w takim studiu filmowym, w którym współpracowałem, pojawił się pierwszy program do montażu firmy Sony. Nie wiem, o ile wcześniej był na świecie, ale w tej firmie był i program kosztował 100 tysięcy dolarów. Znaczy urządzenie do montażu i program cały kosztował 100 tysięcy dolarów. Był to rzeczywiście program komputerowy. Później wyszła tańsza wersja już za 100 tysięcy złotych.
To była to, podejrzewam, nie lada gratka mieć możliwość korzystania z takiego sprzętu.
My z takiego sprzętu nie mieliśmy możliwości korzystania, natomiast w klubie były dwa solidnej klasy magnetowidy Super VHS, na których można było film zmontować. Oczywiście nie montowało się go tak łatwo jak na komputerze za pomocą programu do montażu, ale to była trochę taka wirtualna zabawa polegająca na odpowiednim naciśnięciu guzików, bo trzeba było o 2,5 sekundy wcześniej nacisnąć guziki, żeby zaczęło się nagrywać, a jak teraz wyliczyć, żeby trafić na właściwą klatkę. Ale trening czyni mistrza, czyli udawało nam się to robić, pomimo że było to trudne w ten sposób montować. Natomiast te magnetowidy, które były w klubie, miały tą zaletę, że dawały czyste sklejki, w przeciwieństwie do sprzętu domowego, tańszego sprzętu domowego, gdzie przy próbie montażu taka sklejka często było szarpnięcie, w związku z tym no, ten film był technicznie <clears throat> filmem nieudanym. Dlatego też młodzi ludzie nie tylko z tego powodu, ale również z powodów sprzętowych przychodzili do klubu. No i tu mogli zdobyć podstawy filmowania. Po co im?
Czy codziennie żeście się widywali w tym klubie?
Nie, nie. Zajęcia były dwa razy w tygodniu, czasami były trzy razy w tygodniu, bo była tak zwana grupa, dwie grupy początkujących na przykład i jedna grupa zaawansowanych. I wtedy było to trzy razy w tygodniu. Także codziennie nie spotykaliśmy się w klubie. Natomiast co dawały te zajęcia? Dla osób, które chciały później walczyć zawodowo, uprawiać twórczość filmową, no często były to przedwstęp do egzaminów do szkoły filmowej.
I z relacji jednej zdającej mówi: słuchaj, to, że ja tu byłam, to mi bardzo pomogło, bo ja już wiedziałam, na egzaminie nie ma zbyt dużo czasu, jak ustawić kamerę, gdzie ustawić, po której stronie osi filmowej ją ustawić, to trzeba wiedzieć. Jak się tego nie wie, no to przeważnie na egzaminie jest ciężko do łódzkiej szkoły filmowej. Natomiast jak ja to miałem w klubie, no to przez te pół godziny, które miałem na realizację już, bo na przygotowanie to tam jest oddzielny czas, ale na realizację powiedzmy pół godziny, to mogłam tą operatorowi powiedzieć, gdzie postawić ma kamerę do następnego ujęcia i to mi nie zabierało czasu, bo ja już to wiedziałam z tych zajęć tutaj dla początkujących.
Czy wśród wychowanków, jeśli mogę tak nazwać, są osoby, które dziś możemy podziwiać czy zobaczyć gdzieś na napisach końcowych filmów, które przychodziły, brały udział w warsztatach w klubie Sawa?
Takich osób jest bardzo dużo. Jak panu powiem, że jak leci na przykład serial Klan, to w napisach końcowych bywa do 4 osób, które chodziły na te warsztaty. To mówię, to jest jeden przykład serialu, bo przecież seriali jest dużo i dużo jest filmów, które powstaje, także ja liczę, chociaż nie liczyłem tego tak dokładnie, ale orientacyjnie mogę powiedzieć, że około 150 osób, które chodziły na te warsztaty, działa teraz profesjonalnie w branży filmowej, bo nie są to sami reżyserzy i operatorzy, są to ludzie, którzy montują, którzy oświetlają, którzy współpracują i tworzą różne rzeczy na potrzeby filmu, ale takich osób liczę, że jest około 150, chociaż też co jest ciekawe, że o wszystkich pewnie nie wiem, bo czasami po wielu latach dowiaduję się, że mój uczestnik warsztatów zdał do szkoły filmowej w Nowym Jorku na przykład. Takie rzeczy czasami po czasie, ale z mojej wiedzy wynika tylko, że 40 osób zdało do szkół filmowych w kraju i na świecie. 40, a tu mówię o 150, czyli część osób to są takie osoby, które innymi drogami zdobyły to potrzebne doświadczenie, żeby pracować teraz w branży filmowej i początkiem tej ich drogi były warsztaty filmowe w klubie Sawa.
Dziś, kto dziś przychodzi na warsztaty do klubu Sawa?
Dzisiaj mogą przychodzić zarówno tacy, którzy myślą o swej działalności późniejszej, czyli działanie w branży filmowej, czyli ludzie młodzi, jak również ludzie dorośli, bo czasami <clears throat> niektórzy zaczynają w tej branży filmowej jako reżyserzy, mam taki przypadek, działać po 50. I w związku z tym skończył warsztaty filmowe, żeby łyknąć podstawy sztuki operatorskiej, podstawy reżyserii i montażu, bo to jest jakby w pakiecie jednych rocznych warsztatów. Jako że zawsze tłumaczę, że reżyser też powinien znać podstawy sztuki operatorskiej, żeby mieć wspólny język z operatorem, bo jeśli operator powie, że to ja zrobię teraz na szerokim kącie, to reżyser, który nie wie, co to jest szeroki kąt i jak on działa, to nie będzie wiedział, co to znaczy, prawda? Czyli reżyser również musi mieć podstawy te operatorskie, żeby mieć wspólny język z operatorem filmowym.
Panie Leszku, a tak dla pana sprzęt jest ewolucja straszna, jeśli chodzi o nowości. Czy panu łatwo było się przestawiać w czasie tej drogi z tego sprzętu, którym dysponował pan 30-40 lat temu, a teraz, którym pan dysponuje?
No to jest zupełnie inny sprzęt, bo kiedyś musiałem umieć obsługiwać sprzęt tradycyjny, czyli kamery filmowe na taśmę i później umieć sklejać tą taśmę, czyli robić montaż tego i jeszcze umieć wywoływać, bo przez wiele lat samodzielnie wywoływaliśmy taśmę filmową, bo robiliśmy to lepiej niż zakłady usługowe. Ja z zawodu byłem chemikiem, w związku z tym obróbka taśmy filmowej była dla mnie, można powiedzieć, że pasją, a nie przymusem. Kiedyś nastąpił taki przypadek, że obrobiony film właśnie na tej taśmie przeze mnie, mój film na tej taśmie orwowskiej, bo firma ORWO produkowała tą taśmę, poszedł na festiwal, natomiast na który ogólnopolski festiwal w Kędzierzynie się wtedy odbywał, który przyjechali przedstawiciele firmy ORWO, czyli tej, która produkowała taśmę. No,
Oni chyba również do aparatów fotograficznych klisze produkowali.
tak. To była zresztą ta sama emulsja, która była albo na kliszę do aparatów, albo na kliszę filmową, także że to emulsja była dokładnie taka sama. Oczywiście w zależności od rodzaju, no to tam się różniła, ale dokładnie można było tą samą emulsję zarówno na taśmę, jak i do aparatów, na filmy do aparatów. No i właśnie ci przedstawiciele ufundowali nagrodę dla najlepiej zrobionego filmu na taśmie ORWO. No i zobaczyli między innymi w tym konkursie mój film i organizatorzy mówią, no może ten, podpowiadają im, bo no, sami widzieli. Nie, nie, ten się nie nadaje, bo to jest zrobione na zachodniej taśmie. <laughs> <laughs> No więc wtedy organizatorzy wzięli tą taśmę. Na szczęście wtedy nie trudno było to udowodnić, jako że każda taśma na brzegu miała nazwę firmy i pokazali, że to jest ORWO.
Tak.
No więc oni trochę osłupieli, przyznali mi nagrodę, która okazała się trochę parodią nagrody. Dlaczego? Dlatego, że było to 10 rolek taśmy 16-metrowej, spore koszty były takiej taśmy, czyli wartość to miało, ale nowej, która wchodziła na rynek. Ja byłem bardzo szczęśliwy, ponieważ ta taśma była, no byłem pierwszy w Polsce, który tą taśmę dostał. To była taśma, która jeszcze nie była w sklepach. I mówię, no to teraz ja będę najszybciej umiał ją obrabiać. I coś się okazało, że taśma była źle zrobiona jeszcze, bo to był prototyp, można powiedzieć, taśmy i ja się strasznie z nią później namęczyłem i nic mi nie wychodziło. To znaczy wychodziło, obraz był, ale obraz był za fioletowy, za różowy, za niebieski. Miał nieprawidłowe barwy. Okazało się, że po prostu jakby zapomnieli jednej warstwy jeszcze nałożyć, <laughs> żółtej, która by wtedy dała odpowiednie kolory. Taką. W związku z tym, no właśnie, czyli to były takie śmieszne przypadki, jak ktoś coś potrafił, a
Panie Leszku, czy dziś po 50 latach pracy, działalności klubu, klub jest jakoś dotowany? Czy pan musi sam zarobić na działalność tego klubu?
klub nadal nie jest dotowany. Tak jak powiedziałem w tej wcześniejszej części, od 2000 roku praktycznie nie jesteśmy finansowani i w związku z tym no, trzeba utrzymywać się ze składek członkowskich, można powiedzieć, co jest bardzo trudne.
Ilu w tej chwili członków klub zrzesza?
W tej chwili na liście jest 18, ale na zajęcia przychodzi 6 do 10, tak to zwykle bywa pod koniec semestru, także.
Czy warsztaty, jeśli powiedzmy jestem zainteresowany, zapisuję się na takie warsztaty, czy mogę dołączyć do grupy, czy to są jakieś terminy, jak to wygląda nabór?
Nabór jest dwa razy w roku, raz na jesieni i zaczyna się semestrem sztuki operatorskiej, który kończy się w okolicach 15 lutego i później rozpoczyna się aż do 30 czerwca semestr reżyserii i montażu.
Czy możemy mówić o kosztach? Jakie to są koszty udziału w takich warsztatach?
No więc właśnie koszta są, można powiedzieć, że może dla niektórych wysokie, ale w porównaniu z podobnymi formami warsztatowymi, bo ja to porównuję. W tej chwili warsztaty filmowe dwudniowe potrafią kosztować od 1500 do 3000 zł. No tam dochodzą, często są to koszty hotelu i inne rzeczy są w tym opłacone, no ale warsztaty trwają 2 dni, czyli jedna noc w hotelu.
Tak.
I takie są koszty. Tutaj koszty semestru to jest 600 zł, czyli no od 10 lat praktycznie cena niezmieniana, bo jakby już nie cena jest najważniejsza, tylko umożliwienie osobom, które by chciały uzyskać, zdobyć podstawy tej sztuki operatorskiej czy reżyserii i montażu, żeby miały do tego możliwości, czyli ta cena jest.
Najbliższy nabór kiedy?
Najbliższy nabór trwa w tej chwili i semestr powinien rozpocząć się w końcówce lutego.
Jak możemy Państwa znaleźć?
Znaleźć nas można na stronie akfsawa.pl. To jest nasza podstawowa strona, na której wszystkie informacje o klubie, a oprócz tego telefonicznie 601 238 464 to jest do mnie bezpośrednio telefon, plus adres to jest Biblioteka Publiczna na Bielanach, na Duracza 19.
Zachęcamy bardzo do wzięcia udziału w tego typu warsztatach. Podejrzewam, że to jest nie lada fantastyczna też historia, udział w wzięciu w historii i fantastycznie spędzanie też czasu z tego, co Państwa czytałem. Bardzo dziękuję. Moim i Państwa gościem był pan Leszek Boguszewski, instruktor, szef amatorskiego klubu filmowego Sawa. Dziękuję.
Dziękuję.